Ważna rzecz, kasowanie inspekcji olejowej, czyli tej informacji, która nam się podświetla na dole. Przede wszystkim Burgman powinien stać na centralnej stopce, to po pierwsze. Po drugie, przekręcamy kluczyk, jeszcze raz to zrobimy, czyli gaśnie nam wszystko. Przekręcamy kluczyk, przytrzymujemy ADJ. Wszystko zaczęło nam mrygać. Teraz ustawiamy przebieg, przy jakim powinien do nas wrócić właściciel motocykla. Instrukcja mówi 6000, ja ustawiam 5000. Jednym idziemy w górę, oczywiście drugim przyciskiem możemy schodzić w dół. Ustawiamy tak, żeby było właściwie. Wyłączamy kluczyk. Wszystko nam gaśnie. Przytrzymujemy przycisk drugi SEL i jeszcze raz przekręcamy kluczyk. Inspekcja wykasowana, olejowa. Widzimy się z motocyklem na wymianie oleju za 5000 km.